Kobiety chcą jechać na studia tak do dużego miasta, co zresztą robią, a mężczyźni chcą, żeby ktoś im w domu podał. Nic lepszego niż mężczyzna, który potrafi powiedzieć chirurżka. Sytuacji, to się wstawia kobietę na stanowisko po to, żeby się utopiła. A potem przychodzi mężczyzna i mówi, a teraz ja uratuję tę sytuację. Więc
Kolejna lewaczka postanowiła urządzić wykład o tym, jak to cały świat spiskuje przeciwko kobietom. Tyle, że tym razem to nie jest jakaś manifestacja pod Sejmem, tylko hardkorowa próba wmówienia nam, że każdy facet na stanowisku kierowniczym to automatycznie seksista, a każda kobieta to ofiara systemu. Dzisiaj rozbieramy na części wypowiedzi, które sprawiły, że feministyczne aktywiszcza dostały szału. Jesteś na kanale Kto Wygrał, a dzisiaj wuja przygotował dla ciebie wspaniały przykład lewicowego fanatyzmu. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, bo jeśli tego nie zrobisz, to pani lewaczka może włamać ci się do domu i spróbować zmienić płeć twojego psa. Pierwsza perełka od Bąkowicz to teoria szklanego klifu. Słuchajcie tego, bo to lepsze niż scenariusz komedii romantycznej.
albo robi się też inny numer, to znaczy w momencie, kiedy na przykład firma jest w kryzysie, jest w bardzo trudnej sytuacji, to się wstawia kobietę na stanowisko po to, żeby się utopiła. A potem przychodzi mężczyzna i mówi, a teraz ja uratuję tę sytuację. Więc, więc kobiety nie mają w tym wszystkim, nie mają w tym wszystkim lekko.
Według tej logiki, gdy kobieta dostaje stanowisko w trudnej sytuacji i sobie nie radzi, to nie dlatego, że może po prostu nie ma kompetencji, tylko dlatego, że faceci specjalnie ją tam wstawili, żeby upadła. Czekaj, czekaj, czy ja dobrze rozumiem? Teraz jak kobieta nie da rady na stanowisku kierowniczym, to już nie można powiedzieć, że może po prostu się nie nadawała? Musi to być spisek patriarchatu? To jest genialny sposób na to, żeby nigdy nie brać odpowiedzialności za swoje porażki. A może, tylko może, problem leży gdzie indziej. Może w tym, że przez lata wmawiano kobietom, że muszą być wszędzie równe, nawet tam, gdzie natura czy predyspozycje mówią co innego. Może niektóre kobiety i niektórzy mężczyźni po prostu nie radzą sobie ze stresem i presją, jaką niosą najwyższe stanowiska. Ale nie, łatwiej wymyślić teorię o złośliwych mężczyznach. Ale to jeszcze nic. Ta lewaczka płacze nad tym, jak to firmy wypełniają unijne wymogi dotyczące trzydziestu procent kobiet w zarządach. Mamy kwintesencję tego, co jest nie tak z współczesnym feminizmem. Bo widzicie, Unia Europejska w swojej nieskończonej mądrości postanowiła, że kompetencje to przeżytek, a liczy się tylko to, co kto ma między nogami. Nieważne, że może akurat jest dziesięciu lepszych kandydatów mężczyzn. Musi być kobieta, bo tak mówią przepisy. I potem się dziwicie, że te kobiety nie mają realnej władzy? No oczywiście, że nie mają, bo wszyscy wiedzą, że dostały to stanowisko nie za kompetencje, tylko za płeć. To jak dawanie komuś złotego medalu za to, że się pojawił na starcie, a potem dziwienie się, że nikt tego medalu nie szanuje. Logika mówi jedno: jeśli kogoś wybierasz na podstawie płci, a nie umiejętności, to nie możesz się dziwić, że wyniki nie są spektakularne. To nie jest dyskryminacja, to jest matematyka. A teraz najlepsze. Bąkowicz oskarża Konserwatystów o to, że chcą wrócić do czasów, gdy białym heteroseksualnym facetem być było łatwiej, że faktycznie wcześniej było łatwiej, ale czy zastanawiacie się dlaczego? Może dlatego, że każdy wiedział, jaka jest jego rola, każdy miał swoje miejsce, a społeczeństwo funkcjonowało jak dobrze naoliwiona maszyna? Zamiast obecnego chaosu, gdzie nikt nie wie, co jest męskie, co żeńskie, a każdy wymyśla sobie nową płeć co tydzień. To nie jest nostalgia za dyskryminacją, to jest tęsknota za czasami, gdy rzeczy miały sens, kiedy rodzina była rodziną, a nie jakimś eksperymentem socjologicznym, kiedy mężczyzna był żywicielem rodziny, a kobieta opiekowała się domem i dziećmi i oboje byli z tego dumni. Ale nie, teraz każdy musi być równy, każdy musi robić to samo, każdy musi mieć takie same ambicje, a jak komuś nie pasuje ten model, to automatycznie jest dyskryminatorem. To już nie jest równouprawnienie, to jest ideologiczna indoktrynacja. I tu dochodzimy do sedna sprawy. Lewaczka tłumaczy, dlaczego młode kobiety głosują, mają większe ambicje. Ale czy naprawdę chodzi o ambicje, czy o to, że przez lata wmawiano im, że tradycyjna rola kobiety to jakaś tragedia? Młode kobiety lecą do wielkich miast, robią kariery, zarabiają pieniądze, a potem w wieku trzydziestu pięciu lat nagle się budzą i pytają, gdzie są moje dzieci? Gdzie jest moja rodzina? Media tego wam nie pokażą, ale gabinety psychologów pękają w szwach od kobiet, które zrobiły karierę i teraz są nieszczęśliwe. A młodzi mężczyźni? Oni po prostu widzą ten cyrk i mówią dzięki, nie dla mnie. Widzą, jak ich ojcowie są traktowani w domu, jak każda ich wypowiedź jest analizowana pod kątem seksizmu, jak muszą chodzić na palcach, żeby przypadkiem nie urazić współczesnej Wonder Woman. Nie ma w tym żadnej frustracji z powodu utraconej pozycji społecznej. Jest rozsądna ocena sytuacji i wybór modelu życia, który faktycznie daje szczęście, a nie tylko pozory sukcesu. Na koniec lewaczka uderza w temat feminatywów i facetów, którzy wspierają ruch. Co to naprawdę oznacza? To oznacza mężczyzn, którzy tak bardzo boją się być oskarżeni o seksizm, że są gotowi zaprzeczyć własnej naturze. Używanie słowa chirurżka zamiast chirurg to nie jest znak równości. To jest znak uległości wobec ideologicznego terroru. To jest dowód na to, że facet tak bardzo boi się feministek, że jest gotów nawet język polski zniekształcać, byle tylko nie zostać wrzuconym do worka z toksycznymi mężczyznami. I wiecie co? Inni mężczyźni to widzą. Widzą kolegę, który zamiast bronić zdrowego rozsądku, ugina się przed każdym feministycznym kaprysem. Widzą słabość tam, gdzie powinna być siła. I mają rację, że tego nie szanują. Język się rozwijał przez setki lat w naturalny sposób. Słowo chirurg oznacza zawód, nie płeć. Ale feministkom to nie wystarcza. One muszą wszędzie wpychać swoje A i K, żeby cały świat wiedział, że Tutaj jest kobieta. Co sądzisz o tej pani? Według ciebie gada głupoty, czy jestem jakiś przewrażliwiony? Dajcie znać w komentarzu, byliście na kanale Kto Wygrał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo pani lewaczka zwolni cię z pracy i zastąpi jakąś Julką. Dzięki za dzisiaj. Ja już spadam, bo piwo się schłodziło. Do następnego. Siema.